I rozpocznij. Halo, halo, siema mordeczki, z tej strony Max1u, witam was serdecznie, kolejny odcineczek oczywiście Pokemon Ultra Violet. Lecimy oczywiście dalej, jeżeli dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy sobie drużynę R w Caledon City i teraz naszym następnym stepsem jest co zrobienie? Wytrenowanie Growlithe'a, tak jak mówiłem na poprzednim odcineczku, więc szybkie trenowanko Growlithe'a, które najprawdopodobniej wam skipnę, bo po co macie oglądać, jak ja leveluję go z sześć leveli. Mm, I pytanie, czy my nie chcemy Growlithe'a? Pokeball. Jestem jak najbardziej za, żeby mieć dwa levele w-, z głowy. No, to jest i Growlithe męski, i Growlithe damski, spoko. Ciekawe, czy da się tu rozmnażać w tej wersji. Yy... A, tylko że jestem już po paraliżu. Okej. Bang, nie chcę mi się cofać, mam paralizę Hela. A, jest to smutne. Ciekawe Growlithe, na którym ewoluuje. Mm. Tak, tak, za Emberka. To... Dobra, ja wam to w ogóle przewinę. Nie bierzcie sobie do głowy. Utniemy. Cut. Dobra, mordeczki, udało mi się podtrenować Growlithe'a bodajże do dwudziestego szóstego poziomu, więc jest elegancko. Nie zamęczałem was tym. Idziemy do gymu, wrac-, wręcz wracamy, ponieważ dla testu, czy jest w miarę ambitnie z levelem, pokonałem dwóch pierwszych przeciwników, co jeszcze mi tam dało dodatkowy poziom, więc lecimy dokończyć dzieła zniszczenia.
Tu już pokonałem tych dwóch rywali. Lecimy sprawdzać. I napiszcie, na którym ewoluuje Growlithe, bo ja nawet nie sprawdzam takich rzeczy. Kiedyś pamiętałem, ale nie wiem, trzydziesty czwarty, trzydziesty szósty. Coś koło tego. Jeżeli ktoś oczywiście ma ochotę, niech napisze. Dobra, wchodzimy od boku. Ja mam tylko emo... Ale jest moc, czuć moc, uu, czuć jest moc od Growlithe'a. Ja chyba nawet nie mam... A nie, mam paralizę Hela. Czemu ja tak robię? Proszę, niech siądzie. Jeszcze raz niech siądzie. Dobrze. Jezu, ile tego. Nawet nie będę... W ostatniej chwili. Czekajcie, bug. Co ja mam w ogóle na siebie narzucone teraz? Paraliż, ale paralizę Hela chyba miałem. Jak nie, to się wracamy. No i się wracamy, dobra. To się wrócimy. I ostatnia już będzie taka deska ich ratunku dwóch ostatnich trenerów. Trener i Erika. I wrócimy się do Lavender Town, bo tam musimy również w następnym odcineczku będziemy klepać Gary'ego, który nam złoił skórę w jednym z poprzednich odcinków. I jeszcze ten trener. Reflekt, dobrze, siadło. O, i zostaje nam Erika. Nawalamy się, liderka. Co tam, Ericzko, masz? Trzy Pokemony. No i jest Burning za paraliż, dobrze. O Jezu, ile. Giga Drain ci nie... Dobrze. I Wire Plume, proszę. O, i tu się zaczynają schody. Dobra, zaczynamy od najsłabszych. Aha. Ciekawie. Kacik. Musimy zbijać jakkolwiek. Pidgeotto. O, ale siadło. No i dobra, i czwarta odznaka. Bang, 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 bang. Czwarta odznaka dla Maxia. Elegancko, jestem bardzo zadowolony. Leczymy się szybko, cofka do Lavender Town. Bez zbędnego gadania w ogóle. A właśnie. Jeszcze możemy przecież się szybciej transportować. Musimy wejść tutaj. Na najwyższe piętro sobie pojechać. Na piąte.
Jeszcze na dach. Vending maszynka. Soda popik. Możemy lemoniadek kilka kupić. I jeszcze fresh waterków. To zawsze taniej wychodzi niż potiony czy super potiony. To to zapamiętałem. Mm, pierwsze pięterko. Smykamy stąd. O, tu. Pyk, pyk. A to nie możemy jeszcze przepuścić. Nie mogę mu dać fresh waterka. Droga zamknięta. Ciekawe, czy to może kwestia jest jeszcze tej wieży duchów? Tylko Sleep Scope'a. Ja już mam chyba Sleep Scope'a, tak? Powinienem mieć. Jest Sleep Scope, dobra. Sleep Scope'ik jest important. Okej, tu wszystkich pokonałem. A tego Biker Boba pokonałem? O! Pa, i dwudziesty dziewiąty dzięki temu, dobrze. On się przyda przy walce z Garym na pewno. Lincze. No i co, mordeczki? Mogę official tutaj zapisać giereczkę. Odtąd sobie zaczniemy następny odcineczek. Szybki odcineczek, eleganckie pokonanie Eriki. Sz-, dłu-, sporo czasu poza nagrywką zajęło, znaczy w czasie nagrywki, ale długo mi zajęło ekspienie Growlithe'a, bo niestety po dwieście trzysta expa dostałem. To jest bardzo mało. Ale oczywiście dziękuję wam za to, że byliście w tym odcineczku, że dopingowaliście mnie. Udało nam się pokonać Erikę dzięki złapanemu mocniejszemu Growlithe'owi, bo jeszcze jak ja miał z osiemnastego levela go expić, to jeszcze bym dłużej mi to zajęło. Więc mordeczki, mam nadzieję, że następny odcineczek o wiele szybciej wpadnie. Liczę na to, że już piątek, sobota będzie następny odcineczek. Jak przechodzimy Wieżę Duchów i mam nadzieję, że jak dostajemy się do piątego miasta, gdzie liderem jest Koga. Więc mordeczki, trzymajcie, oczywiście zostawcie łapeczkę, suba, jeżeli jesteś nowy na kanale i napisz mi komentarz, na którym levelu ewoluuje Growlithe w Arcanine'a. Eluwina, bang, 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 pa! Pu!